Siema, z tej strony Artur z bloga efitek. Dziś chciałem Wam pokazać dwa ćwiczenia na nogi i pośladki, mianowicie przysiady i wykroki. Są to o tyle fajne ćwiczenia, że nie musicie ich wykonywać na siłowni, możecie je wykonać również w terenie. Dzisiaj właśnie taka wersja. Opis tych dwóch ćwiczeń znajdziecie pod filmikiem, a teraz zaczynajmy.